W jednym z ostatnich filmów przytoczyłem Wam przygodę Igora Łasickiego, który za czasów gry w SSC Napoli jechał z Piotrem Zielińskim na jego pierwszy trening. Dzisiaj opowiem Wam kolejną historię obecnego kapitana Białej Gwiazdy za czasów gry w stolicy Kampanii. Lecz zanim to zasubskrybuj kanał Okiem Wiślaków, aby kolejnych takich filmów nie ominąć. Kolejnym razem, gdy Igor Łasicki jechał na trening wraz z Piotrem Zielińskim oraz Arkadiuszem Milikiem, wstąpili oni do sklepu spożywczego. Zauważyli, że cały czas patrzy się na nich mężczyzna. Początkowo myśleli, że zaraz do nich podejdzie. Ale tak się nie stało. Polskie trio wsiadło do auta i jechało dalej na trening, lecz zauważyli, że tajemniczy mężczyzna za nimi podąża. Mieli oni pewne obawy, przecież Neapol słynie z licznych przestępstw oraz kradzieży i ukochani piłkarze nie są tutaj wyjątkiem, gdyż nawet Marek Hamsik czy Lorenzo Insigne padli ofiarą bandytów. Mężczyzna jechał za nimi aż 40 km, ale złych intencji nie miał. Akurat ten człowiek spod sklepu nie chciał nam zrobić niczego złego. Jechał za nami prawie godzinę, żeby zdobyć autografy, wyjaśnił Igor. Łasickiemu chyba pisane są takie fanatyczne miasta. Wcześniej Neapol, teraz Kraków, można dostrzec pewne podobieństwa.